A więc dobra, robimy to. A więc cześć widzowie, witam was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, jak możecie zauważyć, gramy na serwerze Daliggowskiego, dokładniej siedzibie memiarzy. Cóż, no, aktualnie jest jakiś dziwny tryb, to jest ten chyba po prostu tryb, nie wiem, to jest demolka? Nie wiem, jaki to jest tryb. Po prostu zabijamy wrogów i potem mamy z nich te takie punkty śmieszne i za te punkty potem... Co to jest za mapa? Co to jest? Co to jest za mapa? Serio, ja się pytam. Potem za te punkty właśnie te punkty gdzieś tam się oddaje i... I zwyczajnie no zbieramy to i wygrywamy wtedy, jak tam będziemy mieli chyba siedemdziesiąt pięć punktów w tej chwili, no tak. Okej, kogoś zabiłem. Yy, na samym serwerze jest dosyć dużo map, jakby, jak możecie teraz zaobserwować, są to jakieś mapy dziwne z workshopa. W tej chwili pierwsza raz widzę tę mapę, jest dziwna, ale... Okej, fajny remix, yy, ale nie wydaje mi się jakoś tam, powiedziałbym, strasznie słaba. Okej. No i generalnie grałem na tym serwerze już kilka dni, to jest chyba, nie wiem, piąty, szósty, może siódmy dzień, kiedy jest ten serwer. Nie wiem, dolecę, dolecę. Jestem kozakiem jednak tą grę. Yy, yy, żyję. Łatwo. Daj mi bitcoina. Zabrał mi bitcoina. No. Złodziej! No i generalnie na tym serwerze, tak jak już mówiłem, jest bardzo dużo map. Różnych map, niektóre fajne, niektóre mniej fajne. To są takie mapy, które nie można ich załóżmy skończyć, ponieważ yy, tryb, który jest, trzeba jakby skończyć grę, aby dopiero się mapa zmieniła, że nie da się mapy zmienić, bo mapa jest za mała zwyczajnie do tego, by tą grę skończyć. To jest czasami troszeczkę, no, no głupie, bo bądźmy szczerzy, no, że nie można tej mapy skończyć. Ten remix Bitcoina jest spoko, ale jest męczący strasznie. W tym serwerze też gra w miarę sporo osób, tylko że niestety nie w takich godzinach, jak gram w tej chwili, czyli godzinach, powiedziałbym, późno popołudniowych. Ja przynajmniej tak to lubię określić takim słowem. Jak możecie zaobserwować, w tej chwili jest tylko no mało osób, jeszcze tam niedźwiedź jakiś siedzi P L. Ogólnie ty, te głowy biją. Czemu widzę na niebiesko? Co to za remix? Co jest? Jakby serwer ogólnie daje dużo fanu.
Jednakże takie rzeczy właśnie jak w tej chwili mogą troszeczkę... A, bo nie wygrali, dobra, dlatego było niebieskie. Mogą troszeczkę wkurzać takie właśnie jakieś okrzyki. O, jest dwudziesty pierwszy, łatwo. Może coś ciekawszego będzie, może coś innego, nowego, fajnego i w ogóle. Jest tutaj dużo map, na przykład, nie wiem, mapa Helltrain, którą bardzo duża część społeczności, która patrzy tam po workshopie, chciała zobaczyć właśnie w tym Halloween, ale no coś się nie udało. Może będzie w przyszłym roku, to byłoby fajnie. Także ta mapa ma jedną taką, powiedziałbym, dość istotną wadę. Okay, turbina Minecraft. Okej. Okay. Pamiętam, wadą tej mapy jest to, że w pewnym momencie zjeżdża się z takiej górki, ale takiego rollercoastera. To jak się patrzy cały czas i jest tam właśnie ten taki efekt spadania, strasznie boli głowa od tego. Ogólnie szczerze, no serwer jest fun. Yy, po południu jakoś, nie wiem, w godzinach piętnastej, czternastej. Szczerze na serwer jest ciężko się dostać, jakby ogólnie wtedy mniej więcej jakoś powiedziałbym szczerze, ogólnie no ta mapa jest taka fajna ta mapa. Wszystko. Wtedy na serwer jest trochę ciężko się dostać, jakby często jest właśnie te trzydzieści osób maksymalne. Ale tak w takich godzinach, nie wiem, właśnie już dziewiętnasta, dwudziesta, to już jest dosyć mało ludzi. Ej, ty fajna ta mapa. Pierwszy kill. O, S. Maciu Sika czy Maciuśka przebiła mi piątkę. Kozak jesteś, nie zmieniaj się. I okej, wracając, na serwerze są jakieś różnego rodzaju R T D, sprawdźmy co mi też da tym razem. Okej, mam nostalgię. Okej, mam deprechę w tej chwili, widzowie. Dajcie donate'a. Yy, ale dobra, tak na serio to no, są fajne moim zdaniem te właśnie R T D, że nawet lepsze niż na brygadzie, moim zdaniem. Jest to moja osobista, osobista właśnie ocena, Główna, głównie spowodowana tym, że zwyczajnie dawno temu grałem jeszcze na Miniganie Orange, gdzie właśnie były takie R T D, dokładnie te same R T D, bo to jest po prostu gotowy plugin. Jednakże nie powiedziałbym, że jest zły, tak szczerze, jakby moim zdaniem jest fun. Generalnie te R T D niektóre są właśnie takie, powiedziałbym, które totalnie gracze udupią, a inne są takie właśnie, które bardzo graczowi ułatwią niektóre rzeczy. Na przykład O P Efekt Toxic, który sprawia, że po prostu zabijamy wszystkich, którzy są w okolicy, który jest naprawdę strasznie, strasznie O P. Albo nie wiem, Lucky Sandwich, który nam da tysiąc H P ponad, więc to też jest bardzo mocny efekt. Szczególnie jak, nie wiem, gramy takim soldem. Ale ich robię, ale ich robię, czemu mnie nikt nie zabija? Po prostu to za dobry w tą grę jestem i tyle. Yy, scout! Żartowałem. Też na serwerze powiedziałbym, nie ma jakichś tak strasznie dobrych graczy. Ogólnie zauważyłem, że to jest strasznie dużo Nowych graczy, których właśnie często nie widziałem na brygadzie. Więc to dla mnie też jest dosyć duży plus, że właśnie serwer przyciąga nowe osoby. Też zauważyłem, że nie tylko z Polski, na przykład jakieś były osoby, które wchodziły z serwerów, załóżmy, nie wiem, finlandzkich, więc to też jest ciekawe. Też mówię, gracze nie są jakoś tak, powiedziałbym, w większości jakoś tam, nie wiem, spocenia, spoceńcami, więc yy, możecie się spodziewać tego, że właśnie skoro gracze są, powiedziałbym, no, w miarę normalni, jakby nie są to jakieś specjalnie dobrzy gracze, nie są to jakieś gracze, którzy, nie wiem, grają zawodowo, nie, po prostu gracze, którzy są po prostu dobrzy w tą grę. Nie idź tu, nie idź tu, czarny panie! Ale też na serwerze co jakiś czas właśnie wejdą takie, powiedziałbym, grupki mm, tryhardów. Więc to też jest troszeczkę wtedy moim zdaniem wkurzające, kiedy, nie wiem, wejdzie takich czterech tryhardów i jeden weźmie heavy'ego, dwóch weźmie medyka, tamten kolejny weźmie, załóżmy, nie wiem, powiedzmy, nie wiem, soldo z jakimś banerem. To jest strasznie takie, no, wkurzające. Moim zdaniem serwer jest strasznie zrobiony pod fun, więc też moim zdaniem nie ma, nie ma znaczenia sensu. Moim zdaniem to jakoś, nie wiem, specjalnie tryhardować, tylko właśnie bardziej się pobawić. Nie no, wiecie, pośmieszkować jakoś, nie wiem, że ale dobry jestem czy coś, to no spoko, nie? Nie wiem, pograć tak troszeczkę bardziej, wiecie, nie wiem, lekko się spocić czy coś, to też jak ktoś, ktoś lubi, to spoko, nie? Ale nie wiem, bardziej, moim zdaniem zdecydowanie bardziej fun jest po prostu jak się, nie wiem, pogra tutaj z kimś pogada czy coś. Zawsze, przynajmniej ja tak się czuję, nie wiem, jak wy poczujecie. Ale się tutaj troszeczkę tak czuję, jak, nie wiem, przy moich początkach z T F-em, to jest tak trochę w zasadzie, nie wiem. Nie wiem, może dlatego, że moje początki w T F-ie to jednak był w sumie trochę podobny Minigun Orange, Dormitorium. A oprócz tego to w sumie gdzie jeszcze grałem? O, takich większych serwerów to trochę grałem jeszcze na kiedyś tam dawno temu na Sharku, a to przez chwilę dosłownie. Yy, nie wiem, Hellbreaka chyba też raz wszedłem, tam chyba pamiętam z Katmicem dawno temu, ale nie jestem tutaj pewien. Nie wiem, ogólnie mówię, serwer tak bardzo klimatyczny, tak powiedziałbym właśnie staro, jakby nie ma też dużo takich właśnie rzeczy strasznie powiedziałbym zaawansowanych w konstrukcji, nie wiem, pluginów czy coś. Są właśnie takie powiedziałbym bardziej rzeczy, no czysto normalne, czysto customowe, ale to też jest powiedziałbym taki pewien urok w tej prostocie. Jakby oczywiście no, serwer ma jakieś tam swoje błędy, nie mówię, że nie, bo ma ich trochę sporo, nawet bym powiedział. Jednakże wszelakie maści błędy zgłaszam, przynajmniej ja zgłaszałem Daliggowskiemu i pewnie dużo osób też tak robi. To był taki błąd jeden dosyć, który mnie trochę zasmucił, że taki błąd jeszcze jest. Dokładniej, że bany, warny, wszelakie maści, nie wiem, gagi, muty, kary, wszystkie działały tak śmiesznie, że po zmianie mapy od razu się resetowały. Nie wiem, czy Dalik to już naprawił, ale wiem, że mu to zgłosiłem i to jest taki jeden właśnie błąd, który, który mnie, mnie trochę, tak powiedziałbym, trochę zraża, ale nie tak, żebym, nie wiem, nie grał tutaj czy coś, tylko po prostu potrafię trochę No, no złe, no niewłaściwie tak powinno działać, tak? Zresztą jeszcze jest jeden błąd właśnie na niektórych mapach, ale to warto zgłaszać osobno odnośnie map, bo są na, załóżmy takie bugi śmieszne, że co mówię na początku odcinku, odcinka właśnie, że nie można załóżmy, nie wiem, niektórych map skończyć, bo mimo, że załóżmy, nie wiem, skapowało się punkt, albo niektóre mapy w ogóle nie mają celu, wtedy trzeba właśnie czekać, aż taki admin wejdzie. Na szczęście adminów jest dosyć dużo. Jednak szkoda, że chodziło jak, nie wiem, ja osobiście zaobserwowałem na tym serwerze tylko wyłącznie czterech adminów. Nie, trzech, trzech. Na Ligowskim trzech. Więc nie wiem, albo właśnie moim zdaniem Dalik powinien te mapy wycofać, albo dać na nich jakiś limit po prostu zwyczajnie czasowy, że po tam upływie czasu nie muszą, załóżmy, po prostu mijają, mijają tak wiecie, instantownie, że jest ten chyba to był pad, albo po prostu, że, że nie wiem, że po prostu koniec rundy, czy on draw. I zwyczajnie po prostu się kończy ta mapa i jest kolejna, albo po prostu zrobić coś, coś takiego, że nie wiem, że właśnie tych adminów było po prostu więcej, aby do, do, po prostu, no nie wiem, te mapy zmieniali, coś takiego myślę. Raczej tyle, jeżeli chodzi o taki, powiedziałbym, ten serwer, nie, mapy są niektóre fajne, jak to mówię, ta mapa się przykładowo podoba. Tamta poprzednia jest też ok, ale moim zdaniem nie nadaje się na taką długą rozgrywkę właśnie czterdziestominutową, jest na, na to zdecydowanie za, za długa, nie wiem, ja przynajmniej nie umiem wytrzymać, jak ktoś mi tak no drze po prostu japę. Kiedyś Dalik robił taką serię właśnie u siebie, że oceniał, generalnie oceniał właśnie te, o właśnie macie tutaj teraz dwie mapy, możecie sobie je tam potem wygooglować w wolnym czasie, nie wiem, ja, ja w Wikingu grałem na pewno tym C T F, jest spoko mapa, ale myślę, że nie wiem, kurde właśnie nie wiem, czy sandwicha wziąć jakiegoś, czy Plane War, Plane War brzmi ciekawie, nie wiem. To, to jest właśnie to, co, no, co mówiłem. Gracze nie są jakoś tak powiedziałbym strasznie dobrzy. Nie wiem, było śmiesznie, jakby się, nie wiem, uderzyłoby się tego creepera, on by wybuchał, nie? <laughs> Właśnie tutaj możecie zaobserwować, że nie wiem, że już na serwerze było osiemset graczy. Moim zdaniem spory wynik. I nawet fajny wynik. Na pewno dużo graczy już. Co powiedziałem, nie wiem ile, pięć dni? cztery? A pięć. Ale oczywiście jak jest Dalik, to jest znacznie więcej osób, tak, niż w tym momencie, jak gram sobie tak, o nie wiem, nagrałem ten film. Ocenka taka moja końcowa serwerka, że serwer na pewno jest przyjemny dla graczy i powiedziałbym przyjazny dla nowych graczy. Taka moja końcowa ocenka serwera, jakbym miał oceniać tak, nie wiem, powiedzmy, powiedzmy ocenię, ocenkę w Spike Crabach, słuchajcie.
Dodaję od zera do dziesięciu temu serwerowi osiem i pół Spike Craba. Albo, albo osiem Spike Craba. osiem Spike Craba. Jakby Spike Craba, Spike Crabów, nieważne. Właśnie to, co, co mówiłem, że niektóre R T D są, są unbalanced w luj. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Więc mówię, R T D są te niektóre kozackie. Mi się na, na pewno bardzo podobają. Społeczność też jest, powiedziałbym, w miarę przyjazna, tylko szkoda jest taka, że większość to są takie zbyt młode osoby. I mówię, są niektóre takie właśnie bugi typu ten ban, ten właśnie ban. Ja nie wiem, anuluje się co mapę. Więc jak takie rzeczy właśnie dali naprawić, to serio no, rzeczywiście moim zdaniem będzie no, naprawdę kozak. Ja ogólnie jestem za jakby takiego zdania, że powinno być dosyć dużo polskich serwerów, jakby... Nie wiem, lubię Brygadę, gram tam często. Ale bardzo fajnie jakby właśnie było więcej serwerów. Nie chodzi mi, że tylko od Brygady czy coś, tylko właśnie ogólnie więcej różnych, różnorakich serwerów. Po prostu ludzie mieli też kilka alter-, alternatyw, bo wtedy też, wiecie, no buduje się konkurencja, bla bla bla. Może być teraz jeszcze więcej graczy, bo będzie jakieś tam zaciekawienie, że jednak jest jakaś aktywność, może coś, jacyś tam jeszcze, nie wiem, starzy wyjadacze wrócą. Takie różne rzeczy, no nie wiem, przykładowo ja zauważyłem, że odkąd zmniejszyła się liczba konkurencyjnych serwerów, serwerów Jail, nie dość, że sam poziom na Jailu od brygady spadł, to jeszcze strasznie zmniejszyła się ilość zainteresowanych im- tym trybem osób. Strasznie. O, kozak, dostałem pozdrowienia. No i cóż, no tak jak słyszeliście, moim zdaniem serwer jest fajny. Jakby zapraszam was, macie I P w opisie. Yy, Dalik wie chyba co naprawić już. Dokładnie wie co naprawić. Nie wiem co więcej mogę powiedzieć w tym filmie, więc, yy, więc dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się niedługo w kolejnych filmach, materiałach.